Od 100 lat grają w piłkę, trenują i rozwijają młodzież. LZS Ruch Steblów obchodzi swój okrągły jubileusz.
To przynajmniej 4 pokolenia ludzi, którzy chcieli grać w piłkę, podtrzymywali te tradycje, wracali to do tego. Kilkadziesiąt pięknych rodzinnych historii, gdzie grał dziadek, syn, potem wnuki. Także no, to tylko dzięki temu przetrwaliśmy, że tu byli wciąż ludzie, którzy chcieli uprawiać sport.
Najbardziej nas cieszy, że w tym roku jubileuszowym udało nam się ponownie po 13, jeśli dobrze pamiętam, latach przerwy uruchomić znowu sekcję dziecięcą, co jest dla nas takim głównym punktem, główną taką nagrodą w tym roku jubileuszowym.
Na granicy dwóch gmin i niemal trzech miejscowości LZS Ruch Steblów skupia zawodników chętnych rozwijać swoje sportowe umiejętności.
Sport zawsze jednoczył nie tylko dzieci, nie tylko młodzież, ale juniorów i seniorów. Dzisiaj te wszystkie drużyny przed nami występują. No i widzę, że drużyna rozwija się, jestem optymistyczny. Życzę im powodzenia.
Ruch Steblów to nie tylko mieszkańcy Steblowa, ale Steblów, Zakrzów, Sukowice, tak, te trzy miejscowości, które należą do dwóch gmin, można powiedzieć. I one zrzeszają właśnie tą młodzież. Jest świetna grupa chłopaków, którzy dbają o to, że właśnie, żeby też ta przyszłość była zapewniona, no bo i szkolą właśnie tych dzieciaków dzisiejszych, którzy, no, miejmy nadzieję, że w przyszłości będą tutaj reprezentować dalej barwy Ruchu Steblów.
Jednym z trenerów i prezesów przez ponad 20 lat był pan Jan Cieślak. Wiele wymagał od zawodników, jednak przekładało się to na wysokie wyniki.
Jak jesteś na boisku, jesteś przygotowany, to masz trawę gryźć, choćbyś się przewrócił, to jeszcze masz tą piłkę dotknąć po prostu, żeby przeciwnik wiedział, że ty walczysz do końca. I jak twój tato grał, twój brat, twój dziadek, to też masz grać dobrze po prostu. I miałem wtedy A klasę juniorów, A klasę seniorów, trampkarzy i tenis stołowy.
Podczas jubileuszu stulecia był czas na spotkania zawodników z sympatykami i działaczami. Nie brakowało również wspomnień. Przygotowano wiele atrakcji, zabaw dla dzieci, meczów, konkursów, a także zabawy tanecznej. Trzymamy kciuki za rozwój LZS-u, a także za nowych członków, by pisali historię kolejnych dziesięcioleci.